REVO. O czym nagrał? A, tu właśnie miałem jedno pytanie odnośnie tego. Odnośnie właśnie Don Kasjo. Wam nawet mogę puścić po chwili. W tym Q&A. Ale nie zdążyłem tego zmontować. Chciałem to zrobić tylko dla wspierających, bo on właśnie UpGymnic reklamował i Smile Secret i jeszcze jakieś. A czekajcie, idę siusiu.
Mordeczki, niedługo wakacje. Do mnie przyszło właśnie urządzenie z Fitaila.
Używanie tego sprzętu przez 20 minut to tak jakbyś ćwiczył przez 2 godziny sport.
Wzmacnia mięśnie, poprawia sylwetkę.
Na pewno już słyszałeś o marce HeyFit. Wielu influencerów już polecało na swoim Instagramie to.
Hej kochani, słuchajcie, chciałam Wam dzisiaj pokazać sprzęt, który jest alternatywą ćwiczeń.
Mam dla Was oczywiście specjalny kodzik na ten produkt. Brzmi on Julia50 i jest on na darmową dostawę oraz na 50% zniżki.
Czy to 20 minut musi pracować? Będę miał kratę bez wychodzenia z domu. Siedząc i jedząc lody.
Polski Instagram zalewają reklamy influencerów, którzy promują urządzenia do odchudzania czy też modelowania sylwetki. Chodzi o produkty EMS, w tym m.in. marki HeyFit, które za pomocą impulsów elektrycznych powodują skurcz mięśni. W teorii mają one pomóc Wam schudnąć, wzmocnić mięśnie i zbudować wymarzony sześciopak, a wszystko to praktycznie leżąc na kanapie. Tego typu magiczne urządzenia z kodem minus 50% reklamowali ostatnio m.in. Don Kasjo, Zusy, Queen of the Black oraz Ewelona, więc postanowiłem sprawdzić, czy to w ogóle działa i czy przypadkiem nie jest to kolejny przykład na wciskanie rzeczy z AliExpress po zawyżonej cenie. Powiem Wam, że to było jedno z ciekawszych poszukiwań prawdy i zaraz wytłumaczę Wam, w czym tkwi haczyk, ale zacznijmy od początku.
Na pewno już słyszałeś o marce HeyFit.
Słuchajcie, te... Ej, Hey Fit to oni też do mnie pisali. <laughs> Pisali do mnie też.
Wielu influencerów już polecało na swoim Instagramie to. To jest narzędzie do elektrostymulacji.
No to te właśnie, to takie kiedyś były z 10 lat temu. UpGymnic, nie? Mango. O.
Czy chcesz zamienić swoją kiepską figurę na umięśnione ciało z brzuchem jak kaloryfer? Nadszedł czas na szczupłe, seksowne ciało bez konieczności treningu na nieprzyjaznych przyrządach lub wyczerpujących skłonów. Przedstawiamy rewelacyjny pas do ćwiczeń GymForm Abs and Core od Mango. GymForm Abs and Core od Mango działa na zasadzie elektrostymulacji mięśniowej. W
<laughs> 10 lat później <laughs> i chuj, dalej to samo, kurwa. <laughs>
HeyFit powoduje skurcze mięśni i ma wiele zalet. Podkreśla mięśnie, wyszczupla sylwetkę i walczy z celulitem.
Czekajcie, to ja może wam puszczę, jak ja się do tego odniosłem. Tylko ja to znajdę. Bo to trzeba... Czekajcie, przechwytywanie monitora. Pokaż pulpit. Gdzie to jest Q&A? Q&A. I to było pytanie Q&A. To będzie chyba tu.
Już odchodziłem. Stali się, więc Dubiel może
Czekajcie, bo to nie to okno.
Że chodziło o to, bo te sprawy związkowe to powinni gonie, że to walka jego były, pieniędzy, a na koniec i tak mnie wszyscy te drogie ciuchy, tak jak większość tych. Też
<laughs> Jak ja się zastanawiam, kurwa.
mam wrażenie, że ten świat jest już zrobiony kilka, już po pierwszej, już po konkurs z ręk.
<laughs>
Uważam, że ta dziewczyna będzie miała dosyć,
Czekajcie, gdzie jest Don Kasjo? <laughs> Kurwa, jakie lagi! Zobaczcie, jak mnie laguje podczas nagrań. <laughs> O kurwa, synek, jakie lagi!
że to wierzę
<laughs> Ja pierdolę.
pozycję reklamowania McDonalda.
To nie to.
No już długo trwają rozmowy
Da.
No szkoda.
O, to chyba będzie tu. Don Kasjo. To jest Don Kasjo?
I ja uważam, że Don Kasjo
Tak, tu jest Don Kasjo, dobra.
Czymnik, tak wiecie, jaki...
O.
No przyznam, że
Czekajcie.
co
Tu będzie o Don Kasjo. Znalazłem, tylko sobie odpalę czat, żebym widział w drugim. Laguje mnie podczas nagrań, nie? Kurwa w chuj, nie?
myślisz o scam reklamach Casio?
<laughs>
Co myślisz o scam reklamach Casio? Zęby, golarki. No przyznam, że tutaj się trochę zawiodłem, bo Casio, okej, on na konferencjach udaje takiego trochę świra,
Czekajcie, czemu tak laguje? A, bo to w 4K.
ale normalnie to jest ogarniętym typem, więc on ostatnio na przykład reklamował jakiś produkt, co trochę przypomina taki UpGymnik, tak wiecie, jakieś telezakupy Mango były, czy tam dalej są i reklamowano taki przyrząd, że się tutaj na brzuch kładzie i tam po kilku tygodniach jesteś koksem, przypakowanym gościem, w ogóle bez ćwiczenia. I ja uważam, że Don Kasjo wie, że to tak nie do końca działa, a jednak to reklamował. Ja nie rozumiem dlaczego, może brakuje mu pieniędzy, no szkoda.
Wspaniale się, Sylwester, wypowiedziałeś, wspaniale. Gratuluję, kurwa. <laughs> No dobra, to taka moja wypowiedź odnośnie tego.
Więc
Czekajcie, włączę teraz z powrotem na przeglądarkę.
mordeczko, 20 minut dziennie odpowiada dwugodzinnemu treningowi. Yo!
Jakoś na początku kwietnia na Insta Stories Don Kasjo pojawiła się reklama marki HeyFit, która sprzedaje produkty z serii EMS, czyli Electrical Muscle Stimulation. Mówiąc po ludzku, chodzi o urządzenie, które zakładacie na daną partię mięśniową, jak na przykład brzuch, i urządzenie to wysyła impulsy elektryczne, które wywołują skurcz mięśnia.
Nie, bo ja wam powiem wprost, nie. Ja wiem, że znaczy nie to, że wiem, bo z nim o tym jeszcze nie gadałem z Don Kasjo, ale jestem przekonany, że on wie, że te produkty nie działają. I że on po prostu chce zarobić, bo to nie jest głupi chłopak, nie? I to jest właśnie smutne w tym wszystkim.
Może mu nie zależy, żeby miał dobry wizerunek, wiarygodny. Nie wiem dlaczego, nie? Ale szkoda, szkoda, naprawdę szkoda. I jak zobaczyłem, że Don Kasjo to reklamuje, to było mi kurwa smutno.
stronie producenta możemy przeczytać, że dzięki tej magicznej metodzie zredukujecie tkankę tłuszczową, a tym samym schudniecie, wzmocnicie i ujędrnicie ciało, a także przyspieszycie regenerację mięśni. Mało tego, podobno 20 minut z tym urządzeniem jest jak 60 minut treningu mięśni brzucha, a influencerzy, w tym Don Kasjo, ZUSJE i Queen of the Black, poszli o krok dalej i stwierdzili, że 20 minut z HeyFit odpowiada dwugodzinnemu treningowi.
Używanie tego sprzętu przez 20 minut to tak, jakbyś ćwiczył przez 2 godziny sport.
Więc mordeczko, 20 minut dziennie odpowiada dwugodzinnemu treningowi.
Po 20 minutach z tym urządzeniem czuję się, jakbym zrobiła 2 godziny na siłowni.
Po 2 godziny treningu odpowiada 24 minuty z tym urządzeniem.
Brzmi to jak bajka i technologia przyszłości, ale w praktyce nie ma tak kolorowo i zaraz wam powiem dlaczego, ale najpierw sprawdźmy, czy HeyFit to nie przypadkiem dropshipping z AliExpress, bo i takie zarzuty pojawiły się w sieci. Zacznę od tego, że strona stoi na bazie Shopify, czyli jednej z najpopularniejszych platform do obsługi sklepów zajmujących się dropshippingiem. Pełen zestaw został przeceniony z 820 zł na 410 zł, co już samo
Czy ja uważam, że to już jest bardzo monotematyczne, bo REVO tylko ostatnio nagrywa o tych dropshippingach. Praktycznie co drugi odcinek jest o dropshippingach. I jakby to się nic nie zmieni. Dalej influencerzy będą to robić i każdy widz już wie, że to są ściemy. No ale też warto to nagłaśniać mimo wszystko, nie? Ale to jest właśnie, to jest taka walka z wiatrakami trochę uważam. Bo ludzie i tak robią to dalej, nie? Przecież no, ja nie wierzę, że na przykład Queen of the Black, ona jest zaskoczona, o kurwa, ten HeyFit naprawdę nie działa, albo że Don Kasjo, o kurde, otworzył mi oczy REVO, ten HeyFit naprawdę nie działa. Oni kurwa to wiedzą. Oni po prostu stają za tą promocję kilka tysięcy złotych, ale tych ludzi nie zmieni, no bo no Queen of the Black, no to jest Queen of the Black. Kto tam jeszcze jest? Ewelona, no kurwa, Ewelona dba o wizerunek. Raczej nie, ona chce tylko zarobić. Zus jest szkoda, nie? I Don Kasjo szkoda, że to zrobili. To jest mi szkoda, przykro mi, nie wiem czemu. No i może warto właśnie, żeby REVO o tym nagrał. Fajnie, że nagrał. Ale no. Ja to powiem wam tak, ja o tych ściemach chcę zrobić jeden duży odcinek. Taki, że podsumuję wszystko i wszystko wrzucę do jednego. Bo jakbym miał robić content z tego, no to co tydzień jakiś inny influencer wrzuca to samo. I tak naprawdę mimo tego, że REVO o tym nagrywa, to to nic nie zmienia. Kompletnie. Oni nawet nic nie odczuwają. Tam żaden widz nie odlajkuje tego ich profilu. Nie wiem, weźmy tą Ewelonę, tak? Ewelona Instagram. Ewelona.
Ewelona i teraz tak, Social Blade. Czy ona jak jakiegoś dnia straciła obserwujących? Ona mogła stracić, bo ona już ma chyba te najlepsze czasy za sobą. A trzeba się zalogować. Czekajcie, to się zaloguję gdzie indziej. Jak ja się mogę? To chyba takich. A właśnie, czekajcie. O, Jaś Kapela. Chuj, nie pamiętam hasła. Dobra, nie, wkurwia mnie to, nie? Że Social Blade zrobił, że teraz na hasło. Da, później to sprawdzimy. Muszę hasło przypomnieć sobie.
Rozwija
Gdzie ten?
Samo w sobie wygląda podejrzanie, bo to przecież o połowę taniej. No ale nawet taka okazja to za mało, bo HeyFit udostępnia influencerom specjalne kody zniżkowe, które od tej obniżonej ceny odejmują kolejne 50%, czyli wychodzi na to, że coś, co jest warte niby 820 zł, w praktyce kupujecie za 200 zł. Dla mnie wygląda to co najmniej śmiesznie, od razu wskazuje, że coś tu jest nie tak, więc uznałem, że warto poszperać głębiej.
Mam dla Was oczywiście specjalny kodzik na ten produkt. Brzmi on Julia50 i jest on na darmową dostawę oraz na 50% zniżki. Kod jest ważny tylko dla 50 pierwszych zamówień oraz przez 24 godziny.
Ale jeśli kupicie cały pakiet, to macie darmowy e-book z przepisem na formę i z moim kodem ZUSIE50 przez kolejne 24 godziny minus 50% na wszystko plus darmowa dostawa. Mua, buziaczki.
Już na głównej stronie możemy zobaczyć loga znanych gazet, co od razu przywodzi na myśl, że propsowały one produkty HeyFit. Poszukałem informacji i z tego, co znalazłem, to gazety te
Zobaczę sobie Piotra później, bo o jak coś słyszałem, a czekaj, teraz zobaczę. No zobaczę później. Chyba to widziałem, ale... Nie wiem, dziwna mimika twarzy tutaj jest, widzę. Czy to nie jest styl, który ja lubię? Ale spoko, później obczaję. Dzięki.
poruszały temat urządzeń EMS, ale albo tak ogólnie na zasadzie jak to działa, albo w kontekście innej marki, którą reklamuje Cristiano Ronaldo i do której nawiążę w dalszej części filmu. Idąc dalej, na dole strony możemy znaleźć totalnie legitne opinie zadowolonych klientów i zacytuję trzy z nich, żebyście poczuli tę niesamowitą euforię.
Używam HeyFit do treningu całego ciała i w krótkim czasie schudłam 3 kg. Moje ciało jest silniejsze i bardziej napięte, a to wszystko w zaledwie 20 minut dziennie. Dla mnie najważniejsze było to, że działa z łatwością. Urządzenia HeyFit EMS są niezwykle łatwe w użyciu. Załóż je, włącz i do dzieła. W ten sposób naprawdę każdy może spalać tłuszcz i budować mięśnie.
Serio, dawno nie widziałem tak sztucznie brzmiących opinii, które
Jakby dla mnie u Rewa problem jest taki, i tak fajnie, że on się wybił, ale problem jest taki, że on bardzo długo o jednym gada, nie? W sensie ten temat, bo już chyba wszyscy wiemy, że to jest scam, nie? Chyba wszyscy już wiemy, że to jest scam.
W 30 sekund się da zawrzeć informację, że to jest scam i jakby całkowicie wyczerpać temat. W minutę to już w chuj, 2 minuty w chuj już wyczerpany temat. A REVO jebnie o tym 12 minut. I dalej będzie mówił, no to nie działa, a zobaczcie tutaj jest dropshipping. Już nie musi nam udowadniać, jakby ja już wiem, że to jest scam. A tu dalej, dalej. Ja nie lubię właśnie jak kanały komentarzy, one kręcą ten temat, kręcą, właśnie Spysiński na przykład taki temat, to by nagrał 40 minut o czymś takim. A tutaj jest 12 minut, a uważam, że to by się dało zawrzeć w 3. W 3 minuty to już jest naprawdę wyczerpanie totalne. To tyle, bo ja na przykład Rewa lubię, ale ja skipuję bardzo często. Przewijam, bo wiem co powie i tak dalej.
W samych superlatywach opisują produkt. Tradycyjnie zajrzałem do polityki zwrotów, a tam pojawiła się nowość, bo okazało się, że niby macie 14 dni na zwrot, ale nie będzie on możliwy, jeśli rozszczelnicie folię zabezpieczającą opakowanie. Zgodnie z ustawą o prawach konsumenta oraz normami higieny i ochrony zdrowia, zwrot jest niemożliwy po rozszczelnieniu opakowania, pudełko jest owinięte folią.
No jakby i tak wiemy, że to jest scam, nie trzeba tu udowadniać. No tak, polityka prywatności dalej sugeruje, że to jest scam, tu są nieprawidłowości, dalej znajdzie następne nieprawidłowości. To jest scam. To jest scam. I tu każdy, kto logicznie myśli, wie, że to jest scam, bo wystarczy jedno zdanie. No nie chodź już na siłownię, przyłóż sobie do brzucha takie urządzonko i będziesz kurwa zajebiście wyglądał. 20 minut to jest 2 godziny treningu. To już tu wiem, że to jest scam, już sprawa jest zamknięta, do widzenia z produktem i tyle. Don Kasjo reklamował scam, Ewelona reklamowała scam, reszta reklamowała scam. A tutaj właśnie on dalej udowadnia coś, co jest udowodnione już po 3 minutach. I ja tego właśnie nie lubię. Tego na siłę ciągnięcia materiału, jak najdłużej, jak najdłużej.
Aż z ciekawości sprawdziłem, czy jest taki zapis w polskim prawie i faktycznie jest o tym mowa, a konkretnie w artykule 38 ustawy o prawach konsumenta. Biorąc pod uwagę, że produkt ten przyklejacie na ciało, to wydaje mi się, że przepis ten ma tutaj zastosowanie i warto to wziąć pod uwagę, gdybyście planowali zwrócić ten sprzęt. No i teraz przyszła pora, żeby zajrzeć na AliExpress i no nie uwierzycie, ale można tam znaleźć praktycznie tak samo wyglądające urządzenia jak te od HeyFit. Oczywiście bez loga tej firmy i za jakieś 15-20 zł. W tym momencie zacząłem się
Spoko, REVO, to twój styl, nie? Nie musisz się mi tłumaczyć, to jest twój styl, ja tylko mówię o moich odczuciach, że mnie już po jakimś czasie, po 5 minutach udowadniania, ciągle udowadniania, bo ja wiem już po 2 minutach, że to jest scam. To jakby już moja uwaga widza już jest, robi taka, że oj, no dobra, no. Mnie już przekonałeś, nie? Po 3-4 minutach. Może ja jestem łatwy do przekonywania. Może to jest problem.
zastanawiać, czy gdybym na przykład chciał dodać na to swoje logo, to czy producent mógłby wykonać dla mnie taką usługę. Odpowiedź na to pytanie znalazłem w serwisie Alibaba, gdzie przy odpowiednio dużym zamówieniu wiele chińskich firm produkujących tego typu urządzenia oferuje kustomizację, czyli m.in. nałożenie na produkt wybranego przez klienta logo, czy też zapakowanie w obrędowane pudełko. Tak więc w przypadku tej firmy wystarczy, że zamówicie 500 sztuk, gdzie wtedy cena urządzenia wynosi jakieś 3 dolary i możecie mieć swoje logo na produkcie i swoje opakowanie. To
Kurwa, 3 dolary za gymnik Ile kosztowało w Mango Gdynia?
Skrócie EMS, która dosłownie porusza twoimi mięśniami. W urządzeniu Abs and Core moc jest podwojona i podwojone są rezultaty. Dzieje się tak dlatego, że Abs and Core stosuje technologię podwójnej stymulacji, dzięki czemu cały tułów jest intensywnie ćwiczony z przodu i z tyłu jednocześnie.
Nie słyszałem o Maxim King.
W ten sposób wszystkie mięśnie są stymulowane i wzmacniane,
O kurwa, to jest UpGymnik jest Gym ABS and Core jest lepszy od Heyfitu, bo i ćwiczy z tyłu i z przodu naraz.
włącznie z niezwykle istotnymi mięśniami szkieletowymi, które wspierają kręgosłup. Pas wzmacnia także mięśnie w tylnej części pleców, korzystnie wpływa na podpieranie kręgosłupa,
No i zobacz, to jest ważne, zobaczcie, że UpGymnik Mango Gdynia wzięła do reklamy takich, co wiecie, co mówią, ej, zobaczcie ludzie, Grażyna, Grażyna, zobacz, on używa i jak wygląda, Janusz twój tak wygląda, nie wygląda tak. A hej, Fit, ja tutaj Don Kasjo, okej, silny chłopak, dobrze boksuje, ale jednak nie wygląda jakby jak Herkules, nie? Nie wiem, czy się zgodzicie, ale tak średnio Don Kasjo ci powiem, tak średnio. <laughs>
zachowanie właściwej postawy i równowagi. Powoduje kurczenie się mięśni tak szybko, że masz wrażenie, jakbyś robił 400 skłonów na minutę. Możesz korzystać z niego w każdym
O, to mnie przekonuje, bym szedł z psem i przy okazji robił trening.
miejscu i nikt nawet nie musi wiedzieć, że masz go na sobie.
O, wy nawet nie wiecie, a ja kurwa mam go na sobie teraz. <laughs> Podczas streamu.
Już po krótkim czasie zobaczysz zdumiewające efekty. Badania
O, i to jest, nie? Ewelona na przykład by pokazała, jak wyglądała przed i jak wygląda po używaniu przez tydzień tego UpGymnika.
wykazały, że osoby, które stosowały jednocześnie
O, zobaczcie, jakie dowody. Chuj, nic nie widać, nie? <laughs> Nic kurwa nie widać. <laughs> I to są dowody, jakie ja kurwa lubię. To są dowody niezaprzeczalne. To się nie da żadnej polemiki. <laughs> Kurwa, aż przybliżę, nie? To jest zajebiste. O, <laughs> nic kurwa, nie można rozczytać. Fajne, fajne.
elektrostymulację mięśni, dopracowały się mocniejszych mięśni brzucha niż osoby, które nie stosowały elektrostymulacji podczas treningu. Zdjęcia termograficzne wykazują, że Abs and Core powoduje silniejszą stymulację mięśni niż
Nie, zdjęcia termograficzne pokazują, że jak masz założony na siebie pasek, to w tym miejscu ci się robi cieplejsze ciało, bo ciepło ciężej tu uciekać chyba, nie? Tak mi się wydaje, bo ci grzeje i się pocisz tutaj, bo masz takie gumowe coś przyłożone. Tu o to chodzi. No ale chuj, nie? Może być i tak.
tradycyjne skłony. Elektrostymulacja mięśni była stosowana głównie przy rehabilitacji sportowców po urazach, ale teraz została ulepszona i może być stosowana przez każdego. W Gymform Abs and Core od Mango masz do wyboru 6 programów: tryb masażu, tryb spalania tłuszczu, Tryb budowania tkanki mięśniowej, tryb treningu ogólnego,
No dobra, ale ile pieniędzy takie coś?
sprawnego, jędrnego, wytrenowanego. Zamów swój pas Gym from Abs and Core z mikroprocesorem od Mango. Elegancka torba podróżna, plan odżywiania, specjalistyczny pas mini do trenowania poszczególnych części ciała. Wszystko to może być teraz twoje za niezwykle niską cenę podaną na ekranie. Od zgrabnego, sprawnego,
Kurwa, ale tej ceny nie ma podanej na ekranie.
jędrnego, wytrenowanego i seksownego ciała dzieli cię tylko jeden telefon. Zadzwoń już teraz.
To były reklamy. Ale ja bym to skomentował tak, też w stylu Mango. O, to jest kurwa to.
Światło niestety kosztuje.
Nie, nie, nie.
Panie, daj pan spokój. Panie, daj pan spokój.
<laughs> To chyba było z Kosmodisku, nie? Że panie, daj pan spokój. O, zajebiste było. Mango, kiedyś oglądałem całe dnie.
Promował HeyFit, za to w maju polecał markę FitIsla, która sprzedaje
Nie ma takich rzeczy.
Panie!
podobne urządzenia.
O, tu jest całość. Tak chyba.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, daj pan spokój.
O, aż mi się kurwa chce zrobić odcinek o tym Don Kasjo, żeby dać tylko takiego mema. Jak Don Kasjo, to w 2 godziny, nie, 20 minut to będzie jak 2 godziny treningu. I wtedy...
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, daj pan spokój.
O, to chyba trzeba zrobić odcinek. <laughs>
Mordeczki, niedługo wakacje. Do mnie przyszło właśnie urządzenie z Fitaila. Mordeczki, Fitaila jest szybka w montażu. W kilka sekund możecie sobie to zamontować. 24 minuty z tym urządzeniem to, tak jak powiedziałem, 2 godziny treningu.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, daj pan spokój.
Klata się i samo.
Powiem wam, że nieco się zdziwiłem, że mimo, że urządzenie jest innej firmy, w tym ma oczywiście inny kształt, to jednak na pilocie znajduje się logo HeyFit. Jak się przyjrzycie, to widać tam niebieskie kółko ze sztangą i to nie jest logo FitIsla, tylko właśnie HeyFit. Jak ono się tam znalazło? Nie mam pojęcia, ale wygląda to podejrzanie, tym bardziej, że na stronie producenta tego nie widać. A jak już o stronie mowa? Tak się składa, że FitIsla to potężna inspiracja produktami marki Sixpad, którą reklamuje Cristiano Ronaldo. Zainspirowali się oni do tego stopnia, że na stronie dodali gif nie ze swoim urządzeniem, tylko z tym ze sklepu Ronaldo, na co wskazuje napis CR7 na bokserkach i logo Sixpad. A, no i bym zapomniał, że oczywiście FitIsla przez 24 godziny oferuje promocję minus 50%, która trwa do dziś, czyli już jakoś od tygodnia.
Aha, mordeczko, i przez 24 godziny FitIsla oferuje 50% zniżki na wszystkie swoje produkty.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, daj pan spokój.
Również na kocacko. I darmową dostawę, więc spiesz się paluszkiem do góry. Pozdro, byku.
No i przyszła pora na markę Body Shark reklamowaną przez Ewelonę, która zdobyła sławę w programie Warsaw Shore. I to już jest typowy dropshipping z AliExpress, bo niby produkt na wizualizacji ma logo, ale jak już zjedziemy na dół strony, to zdjęcia z opinii klientów tego logo nie ukazują. Oprócz tego możemy przeczytać, że Body Shark posiada 100% zadowolonych klientów i są numerem 1 w Polsce. To chyba jakiś rekord świata w zdobywaniu rynku, bo strona tego sklepu powstała 19 kwietnia tego roku, Na co wskazują informacje z Whois. Co ciekawe, sprzęt Body Shark wygląda dokładnie tak samo jak ten oferowany przez HeyFit.
Nie, no to...
Cóż za przypadek.
Bardzo łatwo w obsłudze, działa na zasadzie elektrostymulacji, pobudza nasze mięśnie, ujędra naszą skórę.
Nie, no to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w chuj.
Ja osobiście stosuję go dopiero tydzień, ale widzę, że ta skóra jest taka jakby bardziej jędrna.
I jest po prostu prostakiem.
Kochani, firma przygotowała specjalny rabatowy dla pierwszych 100 osób.
200 osób, które podpisało list w obronie.
Czekaj, co to?
Nie, no to
Ewelona 50, 50% zniżki plus darmowa wysyłka, także śpieszcie się.
Dobra, to tyle jeśli chodzi o samą rozkminę nad sklepami polecanymi przez influencerów i teraz odpowiem na pytanie, czy urządzenia EMS, ta stymulacja elektrycznymi impulsami w ogóle działa, czy to jednak scam. Z reklam na stronie, czy też ze słów wielu celebrytów wynika,
Powiem tak, ja nie wiem, nie mam pewności, nie? Jakby już nie pamiętam, bo to było wiele, wiele lat temu. Musiałbym do mamy zadzwonić albo do siostry, ale coś kurwa mi się świta. Wiem, że ja strasznie prosiłem, jak miałem 8 lat, to prosiłem mamę, żeby mi kupiła ten UpGymik. Ja nie wiem, czy ona mi go kupiła, czy ona mi go nie kupiła, ale wiem, że bardzo nalegałem. Kurczę, bo wtedy ja bym mógł pokazać siebie bez koszulki, by było wiadomo, czy to działa, czy to nie działa. Ale kurczę, nie pamiętam, czy mi się to śniło, czy naprawdę mi mama kupiła tego UpGymnika. Nie pamiętam już.
że w zasadzie możecie siedzieć na kanapie, oglądać film i w tym czasie tłuszcz sam się spali, a mięśnie same się wyrobią. Na przykład
Tak sobie, pamiętam sobie, tak marzyłem, jak miałem 8 lat, że kurde, oglądałbym Dragon Balla i bym sobie tego UpGymnika odpalał na brzuchu, nie? I żebym był jak Son Goku. Takie miałem wtedy marzenia wielkie.
Kasjo stwierdził, że już mu się robi sześciopak na brzuchu, a Ewelona nawet zasugerowała to jako alternatywę dla treningu.
24 minuty z tym urządzeniem to, tak jak powiedziałem, 2 godziny treningu i klata się robi sama. Czy to 20 minut musi pracować? Będę miał kratę bez wychodzenia z domu. Siedząc i jedząc lody.
Hej kochani, słuchajcie, chciałam Wam dzisiaj pokazać sprzęt, który jest alternatywą ćwiczeń.
Jeśli chodzi o spalanie tłuszczu, to tego typu urządzenia nie sprawią, że magicznie schudniesz i zgubisz kilka
A, bo ja na Facebooku pokazywałem wam trik, nie? O, witam Patryk wśród wilków. Au. Zobaczcie, wchodzę do Żabki na przykład, nie? I mówię, dzień dobry, czy są lody ekipy? A pani mówi, wyjdź stąd, wyjdź stąd, nie masz maseczki, proszę wrócić w maseczce. A ja mówię, mam maseczkę, czy są te lody ekipy, czy ich nie ma? A? Zatkało kakao, co? Jakby się ktoś zastanawiał, po co mi broda. To wszystko było zaplanowane, cała pandemia jest zaplanowana.
kilogramów. Zarówno na Wikipedii, jak i na stronie amerykańskiej agencji FDA możemy przeczytać, że same w sobie urządzenia EMS nie wpływają w istotnym stopniu na spalanie tkanki tłuszczowej. Tak więc nie ma drogi na skróty, jeśli chcesz rzucić kilka kilo, to musisz po prostu zacząć regularnie trenować, pilnować diety i ewentualnie możesz dołożyć do tego stosowanie EMS jako taką wisienkę na torcie. Druga sprawa to te niesamowite porównania, że 20 minut z urządzeniem to jak 2 godziny na siłowni i tak dalej. Oczywiście są badania, które mówią o tym, że stosowanie EMS
Słuchaj, jak skurwesyn też właśnie, musiałem aż przełknąć.
Zwiększa intensywność treningu, ale mowa jest o profesjonalnych rozwiązaniach, czyli specjalnych kombinezonach, które w jednym momencie pobudzają 8 do 12 grup mięśniowych. Całość jest połączona ze sprecyzowanym treningiem pod okiem specjalisty, który wie, jak z tego skorzystać. Wtedy faktycznie krótszy trening może być bardziej intensywny, ale to nie jest tak, że siedzicie na kanapie, coś wam razi prądem mięśnie i to wam ma zastąpić prawdziwy wysiłek fizyczny.
Hej kochani, słuchajcie, chciałam wam dzisiaj pokazać sprzęt, który jest
Chyba już trzeci raz puszcza to samo story chyba.
Ale też dała do zrozumienia, że nadal trzeba trenować.
A propos treningu, to mój sposób na jego dopełnienie. Po 20 minutach z tym urządzeniem czuję się, jakbym zrobiła 2 godziny na siłowni. Macie darmową dostawę i jeśli zdecydujecie się na pełny pakiet.
Dobra. Co wy mówicie, że... A co tam będzie o Murańskim, czy co?